Nie, głowa mnie lekko boli. Dobra. <laughs> No i poszło. No spio, dobra.
Mam prysznic w łapie.
A co jak... No dobra. Musimy trzeba coś znaleźć tego. W sumie, no wow, czemu masz taki potężny strój?
Hej, masz kapeluszek. Czego szukasz?
Tak? Nie, ja szukam czegokolwiek szczerze do jedzenia.
Czemu szukamy? O, czap. O, ketchup. O kurwa, co mi się dzieje?
O kurwa. Co się dzieje z tą głową? Dobra, ja bym szedł dalej. Zacząłbym pierwszą misję.
To ciekawe dość.
No, no już bardzo. Czemu ci się w ogóle zmienia tak broń?
<laughs> Właśnie dobre pytanie.
Kursor to ma zepsuty? Czy... <laughs> Ja chyba kursor zepsuty, tak mi się wydaje.
Wcześniej działał.
Teraz to nie wiadomo, co się dzieje.
Teraz to masz okularki. Też stylowe.
No. A to potężny jestem.
Play Terror is reality online to win prize money that Chuck can use.
No, to jest takie bardzo, bardzo rzeczne. To chyba da się grać w czwórkę, nie? To jest jedyna rzecz, którą da się grać w czwórkę.
Wow.
No, wiem. I kolejny ekran przetrwania. Okej, to co teraz z twoją bronią? O! Co?
No co to kurwa?
<laughs> Co to? A ta myszka to masz kursor zepsuty. <laughs> Co ty
<laughs> O kurwa.
No dobra. A co ty robisz?
Nie widzę problemu.
Hałasuje jak... Co ty chcesz zrobić niby?
Co to kurwa?
Kurde,
Wow, ciekawostka, dzieje się tak nawet bez.
Dlaczego? A bez, odczułeś to?
Tak.
No to spróbuj może coś w grze.
O, teraz odłączyłem myszkę, chciałem jechać myszką dalej i zobaczyć, czemu nie działa.
A nie było wcześniej przecież, kiedy graliśmy.
Masz absolutną rację.
Ale ty wtedy podnosiłeś jakieś, ty podnosiłeś jakiekolwiek przedmioty wtedy, czy...
No, coś tam podniosłem.
No to co teraz mamy zrobić? <laughs>
No tak.